Proszę posłuchać. Pięknie, misternie zrobiona jest skrzynka. Można sobie popatrzeć, dotknąć nawet można. No, w każdym bądź razie będziecie mieli Państwo takie. Tutaj na przykład mamy tutaj Telefunkena Fenomena. No i waży 9 kg, kosztował 340 zł. Ile zarabiano wtedy?
Dwie nauczycielskie pensje.
Przeciętna praca? Dwie nauczycielskie pensje. Proszę zobaczyć. Dwie nauczycielskie pensje. Takie były drogie odbiorniki. Jeszcze jedna ciekawostka, o której chciałem powiedzieć, zapomniałem. To radio zrobił jakiś elektronik polski przed wojną. Nie jesteśmy w stanie ustalić, ale korzystał z elementów firmy Philips, firmy Telefunken, to znaczy części, no i złożył sobie radio i takie radio, i ono gra to radio, muszę powiedzieć. Baterie, muszę powiedzieć, proszę Państwa, kosztowały połowę tyle, co odbiornik radiowy. Takie były drogie, więc to nie wszyscy sobie mogli pozwolić.
Odbiorniki radiowe z 20. i 30. lat XX wieku można podziwiać w Muzeum Regionalnym w Dębicy. To dzieła sztuki nie tylko myśli technicznej, ale i wzornictwa artystycznego. Na wystawie znalazło się blisko 50 odbiorników takich marek jak Marconi, Philips, Telefunken czy Elektrit. Wszystkie przez lata wyszukiwał, restaurował z pomocą fachowców ksiądz Ryszard Piasecki, proboszcz parafii Świętej Jadwigi w Dębicy. Jak mówi, nieprzypadkowo tytuł wystawy brzmi Radio Nostalgia.
Tęsknota do tamtych czasów, kiedy te radia, jak to mówi się dzisiaj, miały duszę. Miały duszę, one były tajemnicze, ze względu na to, że było pewne novum. Poza tym druga sprawa, miały piękną formę, możemy tutaj podziwiać. To jest dzieło sztuki, dzieło sztuki. Oczywiście większość to jest stylu Art Deco czy secesja, bo takie style wtedy panowały. I to zostało zawarte również w tych obudowach. Proszę zobaczyć, przeróżne firmy, ile one nawymyślały tutaj form obudowy dla tych radyjek. To samo też i wewnątrz. Te radia, proszę zauważyć, dzisiaj jeżeli mamy radio, to prawdopodobnie, kiedy ono się zepsuje, nie jesteśmy w stanie go naprawić. Trzeba albo wymienić na nowe i tyle. A te radia, które mają po 90 lat, prawda, my uruchamialiśmy.
Większość tych radiowych odbiorników, kiedy trafiała do księdza Ryszarda Piaseckiego, była w opłakanym stanie.
No, były to zazwyczaj odbiorniki w bardzo kiepskim stanie, dlatego że dzisiaj na aukcjach można kupić bardzo dobre odbiorniki, trzeba mieć tylko duże pieniądze. Ja takowych nie posiadam, więc tego na miarę swoich możliwości finansowych kupowałem czy otrzymywałem bardzo nieraz zdezelowane odbiorniki. No i tak cierpliwie odnawiało się przy pomocy grupy ludzi, którzy mi pomagali w tym wszystkim. Sam wszystkiego nie potrafiłem zrobić, przecież nie jestem omnibusem, więc w związku z tym ta współpraca zaowocowała tym, że dzisiaj mamy tutaj, możemy podziwiać no, pięknych parę odbiorników, które pokazują historię radiofonii właśnie wtedy, kiedy ona najbardziej dynamicznie się rozwijała. To były właśnie lata 20. i 30.
Jacek Dymitrowski, dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy, nie kryje, że jest pod wrażeniem tych dzieł sztuki technicznej.
A to jest naprawdę coś wspaniałego. To jest, ja jestem po prostu pod wrażeniem. Ja widziałem fragmenty wcześniej, ale całości tej nie widziałem. Powiem szczerze, że dopiero zobaczyłem, jak dał mi zdjęcia, bo musieliśmy przygotować to pod te, a potem i tak się okazało, że jeszcze a tu, a tu, a tu jeszcze musieliśmy dorabiać, przerabiać i tak. Bo to mówię, no jak to się rozbudowało. Apetyt rósł w trakcie jedzenia.
Wystawa przyciągnęła sporo dębiczan, którzy z entuzjazmem podziwiali bogatą kolekcję księdza proboszcza.
Część tych odbiorników gdzieś tam widziałem wcześniej przy wizytach u księdza proboszcza. To są radia bardzo, bardzo stare radia, gdzie nie śniło się nawet niektórym, że dzisiaj będąc na takiej wystawie zobaczą takie modele. Gdzieś ktoś czytał o takich radiach pewno, gdzieś ci kolekcjonerzy czy te osoby, które pasjonują radia, pewno słyszeli, może gdzieś widzieli, a dzisiaj mogą tutaj w Dębicy, w naszym muzeum dotknąć, zobaczyć i co za chwilę się okaże, posłuchać.
Patrząc na te eksponaty, widzimy coś, czego nie ma we współczesnym sprzęcie. Widzimy w tym duszę, widzimy w tym artystę, widzimy w tym, oprócz sprzętu technicznego, widzimy w tym coś, czego tak naprawdę trudno nazwać słowami.
Co ciekawe, większość ze zgromadzonych odbiorników można nie tylko podziwiać, ale także posłuchać do 22 kwietnia przyszłego roku.
O, gra, gra, halo. Tu Radio Praha, my się nie boimy, tylko mamy stracha.
Mówi się, halo, mówi się.